Siema, tu Lolaczek w nas kolejnym odcinku z Brawl Stars i mamy w końcu te sto Brawl Boxów. Nie wiem, nie, nie wiem ile ich dokładnie zbierałem, więc wam nie powiem. Ale możecie sobie sprawdzić, kiedy był odcinek, jak otwierałem siedemdziesiąt Brawl Boxów, więc w, od tego momentu zbierałem te sto Brawl Boxów. Jeszcze dwa dni temu miałem dziewięćdziesiąt jeden i gdyby nie to, że miałem po pierwsze podwajacze w, w sklepie za darmo, plus jeszcze jest impreza z podwajaniem żetonów, to jeszcze bym, to dopiero bym to wbił pewnie za dwa dni. Ale tak to mamy już sto Brawl Boxów, także no, zaczynamy otwierać. Hop. Dobra, lecimy z tym. O, już dwa tikety na początek. Podwajacz już od razu. Kolejne tikety. Cały czas bonusy lecą na początku. O, teraz nie poleciał żaden. Mm, szczerze, chciałbym chociaż Star Power tutaj wydropić, ale może być ciężko nawet na to. Kolejny ticket. No, trochę to zbierałem, więc chciałbym chociaż ten Star Power, no ale tak jak mówię, może być ciężko. Otworzymy sobie, myślę, że do... O, kolejny ticket. Do osiemdziesięciu i potem Big Boxa może. Ile ja mam Big Boxów w ogóle? Jednego czy dwa? Dwa mam Big Boxy, bo chyba kilka też otworzyłem przez przypadek, jak sobie przypadkiem klikłem. Także Big Boxów mam mało. Hmm. Lecimy dalej, no. Na razie nic się nie zapowiada, żeby było coś fajnego. Nie no, chciałbym chociaż ten Star Power, bo mogę teraz do Rose wydropić, no ale wydaje mi się, że jednak nie będzie. Mimo tego, że to jest jeden procent, więc teoretycznie ze stu skrzynek powinien wylecieć, no ale raczej mi się wydaje, że nie wyleci ten... O, osiem gemów. Gemy się przydadzą. Kolejne gemy, trzy tym razem. Okej, lecimy. Gema miałem chyba jednego, albo trzy jakoś, albo cztery, coś takiego jak, jak zacząłem otwierać, bo otwierałem niedawno chyba tam megaboxa jakiegoś, czy coś takiego. Dobra, lecimy, zacięło i tutaj też nic nie ma. Ile już mam skrzynek? sześćdziesiąt siedem, dobra, lecimy z big boxem. Trzy itemy, Tara, Ems, El Primo, tikety i trzy gemy, dobra. Jeszcze trochę. Dawno nie otwierałem skrzynek, no ale wydaje mi się, że jednak nic nie wydrobił, no bo mam mega małe szanse, bo z ostatniego openingu z siedemdziesięciu Brawl Boxów mi wypadły dwa brawlery. Także no, tutaj mi się wydaje, że nie wydropi nic. Tak szczerze mówiąc. No jak widać, nie zapowiada się na to, żeby coś wydropiło, no ale przynajmniej te gemy i tikety, o, tak o tym właśnie mówię, pięć gemów, już mam dwadzieścia trzy gemy. Ale chyba na Megaboxa nie nazbieram z tych stu skrzynek. A będzie ciężko przynajmniej, tak mi się wydaje. Okej, lecimy. Ticket. Ems, B B. No, tak średnio leci, ale coś tam przynajmniej będę mógł polepszyć postacie. Następny opening to będzie chyba sto pięćdziesiąt skrzynek. O, kolejne trzy gemy. Tak mi się wydaje, że to będzie sto pięćdziesiąt skrzynek. Także no, o, pięćdziesiąt hajsu. Spoko, spoko. Kolejne trzy gemiki.
Bonus, event ticket, event ticket. Tutaj nie ma bonusa. Okej. No mogło być więcej trochę gemów, ale nie narzekam. W sumie spodziewałem się, że mi nic z tego nie wyleci, bo ostatnio mi z openingu wypadły dwa brawlery. Teraz może mi wypaść tylko albo Legenda, albo Star Power, ale coś takie moje przeczucia są, że mi nie wypadnie Star Power. Z tego co pamiętam, to przed openingiem miałem zero przecinek zero sześć szansę na legendę, także sprawdzimy, jakie będę miał po openingu. Lecimy z tym koksem. Dwa event ticket, jeszcze dwadzieścia osiem skrzynek, no chciałbym, żeby coś wydropiło. Ale no nie wydropi, no. Nie oszukujmy się, ale nic raczej nie wydropi. Lecimy dalej. Primo i Barley, dwa tikety. No nie będzie nic, nawet tego Star Powera. Ajajaj. Dobra, otwierałem Big Boxa. O, sto siedem hajsu, chociaż tyle. O, i trzy gemy. Okej, lecimy dalej. No nie ma, nie ma, nie ma raczej tego Star Powera, bo już w tych dwudziestu skrzynkach raczej nie wyleci. Dwa tikety. No nie będzie Star Powera, niestety. No ale przynajmniej się szanse zwiększą, co nie? O, bo jakby wyleciał Star Power, to by w sumie się zmniejszyły szanse jeszcze na legendę, a tak to przynajmniej teraz będę miał większe, więc... Ale i tak prędzej mi wypadnie jak już to Star Power niż legenda. Jeszcze jedenaście Brawl Boxów. O, kolejne gemiki. O, kolejne. Pod koniec trochę poleciało tych gemów, już mam czterdzieści. Lecimy. No i ostatnie siedem. Event ticket. No i co powiedzieć, no sto Brawl Boxów i nie wyleciało nic kompletnie. pięć gemów. Chociaż te gemy lecą, to już trochę pociesza, ale no to jednak nic nie zwróci. Ostatnia skrzynka i uwaga, nic ze stu skrzynek, nic nie wyleciało. Ale mam nadzieję, że się zwiększyły te szanse. Sprawdźmy, bo jak się nie zwiększyły szanse, to ja chyba nie wiem, co ja zrobię, bo ja zbierałem to dosyć trochę te Brawl Boxy. Mm, sprawdźmy. O, zwiększyły się. O, mam, miałem zero przecinek zero sześć zero zero zero, czy jakoś tak, coś w tym stylu. A teraz mam zero przecinek zero siedem pięć, czyli zwiększyły się o dwadzieścia pięć setnych procent, nie, o piętnaście setnych procenta. No to i tak dużo się zwiększyły. No Star Power też mam tam jakieś, więc mam dwa tysiące osiemset golda, więc będzie można ulepszać trochę. Myślę, że Szelka wleci na ósmą. No trochę będzie można ulepszyć. Także chociaż tyle, no. Dobra. Trochę nieudany opening, no ale przynajmniej gemy i wszystko. Także no, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam. No i elo!